Zanim zdążyliśmy zareagować, byliśmy zestrzeleni. Te słowa wybrzmiały w ciszy archiwum jak echo z przeszłości. Doktor Marcin Kowalczyk przesunął palcem po zakurzonym dokumencie, czując, jak jego serce przyspiesza. W słabym świetle lampy biurkowej, w podziemiach Instytutu Pamięci Narodowej w Warszawie, przed nim leżała kartka papieru, która mogła zmienić jego rozumienie historii. Było już po 22, a on pozostał sam w archiwum otoczony stosami akt z czasów wojny. Niemożliwe, szepnął do siebie, ponownie czytając odręczny tekst w języku niemieckim. Dokument nosił datę 15 września 1940 roku i był częścią zeznań niemieckiego pilota, którego nazwisko zostało zamazane czasem i wilgocią. Ale jedna rzecz była krystalicznie czysta, wzmianka o Skalskim i ta niezwykła cytowana wypowiedź. Marcin pracował nad swoją rozprawą doktorską o polskich pilotach myśliwskich przez ostatnie 4 lata. Przeczytał tysiące dokumentów, przeanalizował setki relacji, ale nigdy wcześniej nie natknął się na coś takiego. Niemieckie zeznania mówiące o polskim pilocie z takim szacunkiem. To było nie do pomyślenia. Sięgnął po lupę i przyjrzał się bliżej podpisowi na dole dokumentu. Ledwo czytelne litery składały się na Oberleutnant H. Müller, JG 27. Jego dłonie lekko drżały, gdy notował te informacje w swoim zeszycie. JG 27. To była elitarna niemiecka eskadra myśliwska, jedna z najskuteczniejszych podczas Battle of Britain. Co ty tu robiłeś tak późno, Marcin? Głos Anny, biblioteki archiwalnej, sprawił, że podskoczył na krześle. Anna, myślałem, że wszyscy już wyszli, powiedział, próbując uspokoić oddech. Znalazłem coś niezwykłego. Anna Nowak miała 50 lat i przepracowała w archiwach większość swojego życia. Jej szare włosy były starannie związane w kok, a za okularami kryły się oczy, które widziały więcej tajemnic niż większość ludzi mogłaby sobie wyobrazić. Podeszła bliżej. Jej kroki odbijały się echem w pustym pomieszczeniu. Pokaż, powiedziała po prostu, siadając obok niego. Marcin ostrożnie obrócił dokument w jej stronę. Anna założyła okulary do czytania i przez długą chwilę studiowała tekst w milczeniu. Jej brwi powoli się marszczły. Skąd to masz? Spytała w końcu. Jej głos był niski, niemal szeptem. Z kolekcji Schwarz 17. Tym pudłem, które przywieźliście w zeszłym tygodniu z archiwów w Berlinie. Było na samym dnie, między sprawozdaniami meteorologicznymi.
Anna pokiwała głową powoli. Kolekcja Schwarz 17 była jedną z ostatnich partii dokumentów przekazanych przez niemieckie archiwa w ramach programu wymiany historycznej. Większość z nich to rutynowe raporty, ale czasami ukrywały prawdziwe skarby. Ten Skalski to, zaczęła Anna, ale urwała. Marcin, czy ty wiesz, kto to był Stanisław Skalski? Oczy Marcina rozszerzyły się. Oczywiście, że wiedział. Każdy student historii wojskowości znał to nazwisko. Stanisław Skalski, legendarny polski as myśliwski, jeden z najskuteczniejszych pilotów w historii lotnictwa. Walczył w kampanii wrześniowej, później w Battle of Britain, a po wojnie stał się symbolem polskiego bohaterstwa w powietrzu. Ale to niemożliwe, wymamrotał. Skalski nigdy nie walczył przeciwko JG-27 w 1940 roku. W tym czasie był jeszcze w szkoleniu w Anglii. Anna wstała i podeszła do jednej z szaf archiwalnych. Jej palce pewnie odnalazły odpowiednią teczkę. A może nie znamy całej jego historii, powiedziała, wyciągając gruby folder. Te dokumenty, one czasami mówią nam więcej niż oficjalne historie. Otworzyła folder na biurku Marcina. Wewnątrz znajdowały się fotokopie różnych dokumentów, raporty RAF-u, polskie meldunki wojskowe, brytyjskie sprawozdania. Anna przewracała strony, aż zatrzymała się na jednej z nich. Patrz tutaj, wskazała palcem na datę. 15 września 1940. Tego samego dnia, co ten niemiecki dokument. Skalski został odkomenderowany do specjalnej misji. Oficjalnie był to lot treningowy, ale... Marcin pochylił się nad dokumentem. Tekst był napisany odręcznie, częściowo po polsku, częściowo po angielsku. Mógł odczytać fragmenty. Lot zwiadowczy nad terytorium wroga. Pilot, oficer Skalski. Klasyfikacja, ściśle tajne. Cisza w archiwum stała się niemal namacalna. Jedyne dźwięki to tykanie starego zegara na ścianie i odległy szum ruchu z ulicy. Marcin poczuł, jak jego świat naukowy zaczyna się przewracać do góry nogami. Anna, powiedział w końcu. Jego głos był ochrypły od emocji. Co jeśli Skalski rzeczywiście wykonywał tajne misje? Co jeśli historia, którą znamy, to tylko część prawdy? Anna zdjęła okulary i przetarła je starannie. Była historykiem zbyt długo, by nie rozpoznać momentu, gdy przeszłość zaczyna ujawniać swoje najgłębsze sekrety. Marcin, powiedziała cicho, myślę, że właśnie znaleźliśmy początki czegoś wielkiego, ale musimy być ostrożni. Historia ma swoje powody, by niektóre sekrety ukrywać tak długo. Spojrzała na zegar. Była już prawie 11. Idź do domu, jutro wrócimy do tego z świeżymi umysłami. Ale Marcin, nie mów nikomu o tym, co znaleźliśmy. Przynajmniej jeszcze nie.
Marcin pokiwał głową, ale wiedział, że tej nocy nie zaśnie. W jego rękach spoczywał dokument, który mógł przepisać historię jednego z największych polskich bohaterów lotniczych. A gdzieś w cieniu przeszłości czekała prawda o tym, co naprawdę wydarzyło się tego wrześniowego dnia w 1940 roku, gdy niemiecki pilot napisał słowa, które miały go prześladować przez resztę życia. Zanim zdążyliśmy zareagować, byliśmy zestrzeleni. Kiedy Marcin opuszczał archiwum, niosąc ze sobą fotokopię najważniejszych dokumentów, nie wiedział jeszcze, że jego odkrycie uruchomi łańcuch wydarzeń, który doprowadzi go do jednej z najważniejszych niewypowiedzianych historii II wojny światowej. Historia, która zaczęła się od zagubionej kartki papieru, miała dopiero rozpocząć swoje prawdziwe życie. Ciąg dalszy nastąpi. Prawda ma to do siebie, że im głębiej jest zakopana, tym jaśniej świeci, gdy wreszcie ujrzy światło. Marcin nie spał tej nocy. Siedział przy kuchennym stole w swoim małym mieszkaniu na Mokotowie, otoczony fotokopiami dokumentów i notatkami. O 5 rano zrobił już trzecią kawę i utworzył coś, co zaczęło przypominać mapę powiązań. W centrum kartki napisał Stanisław Skalski, a wokół niego rysował linie łączące go z datami, miejscami i nazwiskami. JG-27, Oberleutnant Müller, 15 września 1940, tajna misja RAF-u, wszystkie te elementy układały się w puzzle, które nie chciało pokazać swojego pełnego obrazu. Ale Marcin wiedział, że jest na właściwej ścieżce. Po 20 latach studiowania historii rozwinął szósty zmysł na ukryte prawdy. O 8 rano był już z powrotem w archiwum. Anna czekała na niego z dwoma kubkami parującej kawy i stosem nowych dokumentów. Nie spałeś, prawda? Spytała, patrząc na jego podkrążone oczy. Jak mógłbym? Odpowiedział, siadając przy swoim wczorajszym stanowisku. Anna, sprawdziłem wszystkie oficjalne biografie Skalskiego. Nigdzie nie ma wzmianki o misjach specjalnych we wrześniu 1940. Anna pokiwała głową. Właśnie dlatego przyniosłam ci to. Położyła przed nim nową teczkę. Pamiętasz Jerzego Adamczyka? Tego starszego pana, który przychodzi tu czasami, szukając informacji o swoim ojcu? Marcin przypomniał sobie wysokiego, eleganckiego mężczyznę po 70, który regularnie odwiedzał archiwum. Zawsze był uprzejmy, ale zamknięty w sobie. Jego ojciec, Jan Adamczyk, był mechanikiem w polskiej eskadrze w Anglii. Jerzy zostawił tu kopię prywatnych notatek ojca. Myślałam, że mogą cię zainteresować. Marcin otworzył teczkę z bijącym sercem. Wewnątrz znajdował się ręcznie napisany dziennik, kopii w języku polskim z fragmentami angielskiego. Data na pierwszej stronie: lipiec 1940, baza RAF Northolt.
Zaczął czytać. Skalski jest inny niż pozostali piloci. Dowództwo często wzywa go na poufne rozmowy. Wczoraj widziałem, jak rozmawiał z oficerem wywiadu. Po powrocie był milczący przez resztę dnia. Coś się dzieje, coś, czego nie rozumiem. Marcin przeglądał dalsze strony. Jego puls przyspieszał z każdym akapitem. Wpis z 14 września 1940. Skalski otrzymał specjalny rozkaz. Jutro leci sam, bez eskadry. Nie wolno mi było mu pomagać przy przygotowaniu samolotu. Przyszli specjalni technicy z Londynu. Martwię się o niego. Te tajne loty. One nie są zwykłymi misjami bojowymi. A potem wpis z 16 września. Skalski wrócił dziś nad ranem. Jego samolot był uszkodzony, ale on nie chciał mówić, co się stało. Tylko powtarzał, niektóre rzeczy są większe niż wojna. Co to miało znaczyć? Widziałem w jego oczach coś, czego wcześniej tam nie było. Jakby widział rzeczy, których inni nie powinni widzieć. To niesamowite, szepnął Marcin. Te daty się zgadzają. Adamczyk potwierdza, że Skalski rzeczywiście odbywał tajne misje. Anna usiadła obok niego. Ale to nie wszystko. Wczoraj wieczorem, po tym jak wyszedłeś, zadzwoniłam do Jerzego Adamczyka. Powiedziałam mu o twoich poszukiwaniach, chcę się z tobą spotkać. Marcin podniósł wzrok z nad dokumentów. Naprawdę? Powiedział coś dziwnego. Że jego ojciec przed śmiercią zostawił mu coś, co miało pozostać ukryte, dopóki nie znajdzie się odpowiednia osoba, która zada odpowiednie pytania. Myślę, że ty możesz być tą osobą. Jerzy Adamczyk mieszkał w przedwojennej kamienicy na Żoliborzu. Jego mieszkanie przypominało małe muzeum. Ściany pokrywały fotografie lotników, stare mapy, pamiątki wojenne. Mężczyzna, mimo swoich lat, miał proste plecy i przenikliwe niebieskie oczy. Doktor Kowalczyk, powiedział, podając mu rękę. Anna Nowak powiedziała mi, że pyta pan o Stanisława Skalskiego. To bardzo delikatny temat. Usiedli w salonie przy małym stoliku. Jerzy nalał herbaty i przez długą chwilę milczał, jakby zbierał myśli. Mój ojciec nigdy nie mówił o wojnie, zaczął w końcu, ale przed śmiercią w 1989 roku wezwał mnie do siebie. Powiedział, że ma coś, co musi mi przekazać. Historia, która nie może umrzeć razem z nim. Wstał i podszedł do starej szafy. Wyjął z niej niewielkie metalowe pudełko pokryte patyną. To były ostatnie słowa mojego ojca o wojnie. Nigdy ich nie zrozumiałem, dopóki Anna nie zadzwoniła wczoraj wieczorem. Otworzył pudełko. Wewnątrz znajdowały się dwie rzeczy: żółknąca fotografia i złożona kartka papieru. Jerzy najpierw podał Marcinowi fotografię. Na zdjęciu widać było grupę pilotów w brytyjskich mundurach stojących przed samolotem Spitfire.
W centrum, z charakterystycznym uśmiechem, stał młody mężczyzna, którego Marcin natychmiast rozpoznał jako Stanisława Skalskiego. Pańszenie na odwrocie, powiedział Jerzy. Marcin obrócił zdjęcie. Odręcznym pismem ktoś napisał: Zespół Feniks, wrzesień 1940 SS, ostatnia misja przed wyjazdem. Niech Bóg nas wszystkich ma w opiece. Zespół Feniks? Powtórzył Marcin. Nigdy o nim nie słyszałem. Bo nie istniał oficjalnie, odpowiedział Jerzy, rozkładając kartkę papieru. Według mojego ojca to była najwyżej klasyfikowana jednostka polskich pilotów w RAF. Wykonywali misje, o których nie wolno było mówić nawet po wojnie. Kartka papieru okazała się być mapą fragmentu terytorium niemieckiego, pokrytą notatkami i oznaczeniami. Na górze wyraźnym pismem ktoś napisał: Operacja Prawda, 15.09.1940. Marcin studiował mapę z fascynacją. Wskazywała na obszar w pobliżu niemieckiej granicy z Francją, gdzie zaznaczono kilka pozycji wojskowych i oznaczono trasę lotu. Co to była za operacja? Spytał. Jerzy wziął głęboki oddech. Według mojego ojca Skalski miał za zadanie dotrzeć do niemieckiej bazy i wywieźć kogoś. Kogoś bardzo ważnego. Wywieźć? Kogoś kto? Tego nie wiedział, ale powiedział mi coś, co zapamiętałem na całe życie. Że Skalski po tej misji zmienił się na zawsze, jakby czegoś się nauczył, czego wolałby nie wiedzieć. Marcin poczuł, jak jego myśli wirują. Tajna misja ratunkowa? To tłumaczyłoby niemieckie zeznania o tym, że zostali zestrzeleni, zanim zdążyli zareagować. Może niemieccy piloci zostali zaskoczeni, bo nie spodziewali się ataku z powietrza podczas operacji ratunkowej. Panie Jerzy, co powiedział w końcu, czy ojciec wspominał coś o niemieckim pilocie, kimś o nazwisku Müller? Twarz starszego mężczyzny stężała. Pokiwał głową powoli. Heinrich Müller. Mój ojciec wspomniał to nazwisko tylko raz. Powiedział, że to był jedyny niemiecki pilot, któremu Skalski kiedykolwiek okazał szacunek. Ale to wszystko, co wiem. Marcin siedział w milczeniu, próbując poukładać wszystkie fragmenty puzzle. Tajna operacja, niemiecki pilot, który szanował Skalskiego, misja ratunkowa. Wszystko to zaczynało tworzyć obraz czegoś znacznie większego niż zwykła potyczka powietrzna. Panie Jerzy, powiedział w końcu, czy mógłbym zrobić kopię tych dokumentów? Stary mężczyzna pokiwał głową. Ale pod jednym warunkiem. Jeśli pan odkryje prawdę o tym, co się stało, proszę mi to opowiedzieć. Mój ojciec niósł tę tajemnicę przez całe życie. Myślę, że zasługuje na to, żeby historia została wreszcie opowiedziana.
Gdy Marcin opuszczał mieszkanie Jerzego Adamczyka, miał ze sobą nie tylko kopię dokumentów, ale też pewność, że zbliża się do czegoś niezwykłego. Historia Stanisława Skalskiego była znacznie bardziej skomplikowana, niż ktokolwiek podejrzewał. I gdzieś w tej zagmatwanych wydarzeniach z września 1940 roku krył się klucz do zrozumienia nie tylko jednego niemieckiego pilota, ale może całej prawdy o tym, jak czasami, nawet w czasie najkrwawszej wojny, ludzka godność potrafiła przeważyć nad nienawiścią. Ciąg dalszy nastąpi. Niektóre prawdy są tak delikatne, że mogą być opowiedziane tylko szeptem, z szacunkiem dla tych, którzy je przeżyli. Marcin spędził następne 2 tygodnie, nurkując w archiwach brytyjskich online i niemieckich bazach danych historycznych. Każdy dokument, każda wzmianka o operacji Prawda czy zespole Feniks kończyła się ślepym zaułkiem. To było frustrujące, ale jednocześnie potwierdzało, że dotarł do czegoś naprawdę klasyfikowanego. Przełom nastąpił w niespodziewany sposób. Anna przyszła do jego stanowiska z małą karteczką w ręku. Dzwonił do ciebie jakiś starszy pan z Niemiec. Przepraszam, ale odebrałam, bo myślałam, że to oficjalna sprawa. Heinrich Müller Jr. Powiedział, że czytał o twoich badaniach w internetowym forum historyków. Marcin poczuł, jak jego serce przyspiesza. Müller to znaczy syn tego niemieckiego pilota z dokumentu. Chce się z tobą spotkać. Podobno ma coś, co może cię zainteresować. Heinrich Müller Jr. przyjechał do Warszawy 3 dni później. Był emerytowanym profesorem historii z Uniwersytetu w Monachium, mężczyzną o delikatnych rysach i smutnych oczach. Spotkali się w cichej kawiarni na Starym Mieście, z dala od natłoku turystów. Doktor Kowalczyk, zaczął po angielsku z lekkim niemieckim akcentem, przeczytałem pana wpis na forum o niemieckim dokumencie mencjonującym Skalskiego. Myślę, że czas, żeby prawda ujrzała światło dzienne. Położył na stole starą, skórzaną teczkę. To był dziennik mojego ojca, Heinrich Müller senior, Oberleutnant JG 27. Przez całe życie nie chciał mówić o wojnie, ale przed śmiercią w 1982 roku dał mi to, mówiąc, że pewnego dnia ktoś zada odpowiednie pytania. Marcin otworzył teczkę drżącymi rękami. Wewnątrz znajdowały się niemieckie dokumenty, fotografie i gęsto zapisane strony dziennika. Proszę, powiedział Heinrich Junior, pozwoli pan, że opowiem historię, której mój ojciec nigdy nie mógł opowiedzieć publicznie. Była to historia, która zmieniała wszystko. 15 września 1940 roku Heinrich Müller senior otrzymał niecodzienną misję. Nie miał uczestniczyć w rutynowym patrolu, ale w specjalnej operacji miał eskortować transport z bardzo ważnym więźniem. Więźniem, który zgodził się współpracować z niemieckim wywiadem w zamian za bezpieczeństwo swojej rodziny.
Mój ojciec nie wiedział początkowo, kim był ten człowiek, kontynuował Heinrich Junior. Dowiedział się dopiero w ostatniej chwili. To był dr Dawid Rosenberg, żydowski fizyk, który pracował nad tajnymi projektami brytyjskimi. Niemcy chcieli go wywieźć do Berlina. Marcin słuchał w napięciu, składając puzzle w swojej głowie. Ale coś poszło nie tak. Gdy transport przeleciał nad określonym obszarem, znikąd pojawił się pojedynczy Spitfire. Pilot atakował z taką precyzją i determinacją, że niemiecka eskadra nie miała czasu na reakcję. Zanim zdążyliśmy zareagować, byliśmy zestrzeleni. Tak mój ojciec opisywał ten moment. Heinrich Junior wyjął z teczki fotografię. Pokazywała młodego niemieckiego pilota w mundurze Luftwaffe, ale jego oczy były smutne, nieobecne. Ale najważniejsze wydarzyło się potem. Polski pilot nie uciekł po ataku. Wylądował niedaleko miejsca katastrofy niemieckiego transportu. Mój ojciec, jako jedyny, który przeżył atak, obserwował z ukrycia, co się dzieje. Marcin pochylił się bliżej. Co widział? Polski pilot wysiadł z samolotu i podszedł do rozbitego niemieckiego transportu. Doktor Rosenberg był ranny, ale żywy. I wtedy polski pilot zrobił coś niespodziewanego. Zamiast go aresztować lub pozostawić, zaczął mu pomagać. Heinrich Junior otworzył dziennik na konkretnej stronie i przeczytał fragment w tłumaczeniu na angielski. Obserwowałem scenę, która zmieniła moje rozumienie wojny. Polski pilot, który właśnie zniszczył nasz transport, klęczał obok rannego żydowskiego uczonego i opatrywał jego rany. Rozmawiał z nim cicho, po niemiecku, próbując go uspokoić. Gdy dr Rosenberg opowiedział mu o swojej żonie i córce w obozie koncentracyjnym, pilot płakał. Płakał. Cisza w kawiarni stała się niemal namacalna. Marcin poczuł, jak jego światopogląd na tę historię kompletnie się zmienia. Skalski nie był tam, żeby zabić, szepnął. On był tam, żeby ratować. Heinrich Junior pokiwał głową. Operacja Prawda nie była misją bojową, to była misja ratunkowa. Brytyjski wywiad dowiedział się o transporcie i wysłał Skalskiego, żeby uratować dr Rosenberga, zanim dotarłby do Berlina. Ale jak to się skończyło? Dr Rosenberg zmarł od ran, mimo wysiłków Skalskiego. Ale przed śmiercią zdołał przekazać polskiemu pilotowi coś bardzo ważnego. Współrzędne miejsca, gdzie były przetrzymywane jego żona i córka. Skalski obiecał mu, że przekaże te informacje odpowiednim osobom. Heinrich Junior wyciągnął z teczki kolejny dokument. To była mapa z zaznaczonymi lokalizacjami.
Mój ojciec wiedział, że powinien aresztować polskiego pilota, ale widząc jego współczucie dla dr Rosenberga, nie mógł. Gdy Skalski odchodził z powrotem do swojego samolotu, ojciec wyszedł z ukrycia. Co się stało? Rozmawiali przez kilka minut. Mój ojciec nie zapisał szczegółów tej rozmowy, ale pamiętam jego słowa przed śmiercią. Tego dnia zrozumiałem, że wojna to nie tylko kwestia uniform, to kwestia wyborów, które robimy jako ludzie. Marcin poczuł łzy nabierające się w oczach. Heinrich Müller i Stanisław Skalski. Stali naprzeciw siebie jako wrogowie, ale odeszli jako ludzie, którzy zrozumieli siebie nawzajem. Dokładnie. Ojciec pozwolił Skalskiemu odlecieć. W jego dzienniku napisał: nie mogłem aresztować człowieka, który płakał nad cierpienie M nieznajomego. W tym momencie przestał być moim wrogiem. Heinrich Junior zamknął dziennik i spojrzał na Marcina. Po wojnie ojciec próbował znaleźć informacje o tym polskim pilocie. Dowiedział się, że Skalski rzeczywiście przekazał współrzędne obozu brytyjskim władzom. Żona i córka dr Rosenberga zostały uratowane przez aliantów 3 miesiące później. Wieczorem Marcin siedział w swoim mieszkaniu, patrząc na kopie wszystkich dokumentów rozłożonych na stole. Historia, którą odkrył, była znacznie piękniejsza i bardziej skomplikowana niż jakiekolwiek oficjalne wojenne opowieści. Stanisław Skalski, bohater, którego wszyscy znali jako bezwzględnego myśliwca, okazał się być człowiekiem, który ryzykował życie nie po to, żeby zabijać, ale żeby ratować. Heinrich Müller, niemiecki pilot, którego można było oczekiwać jako bezwzględnego wroga, okazał się człowiekiem, który potrafił dostrzec człowieczeństwo w przeciwniku. Anna zadzwoniła do niego tego wieczoru. I co teraz? Spytała. Opublikujesz tę historię? Marcin długo milczał. Nie wiem, czy powinienem. To zmienia tak wiele w tym, jak postrzegamy tamte czasy. Ludzie może nie są gotowi na taką prawdę. Marcin, powiedziała Anna cicho, prawda nie pytaj o to, czy jesteśmy na nią gotowi. Ona po prostu jest, a ci ludzie, Skalski, Müller, doktor Rosenberg, oni zasługują na to, żeby ich historia została opowiedziana. Nie jako propaganda czy polityczna narracja, ale jako opowieść o tym, że nawet w najciemniejszych czasach człowieczeństwo może przeważyć. 2 miesiące później Marcin opublikował swoje odkrycia w prestiżowym czasopiśmie historycznym. Artykuł nosił tytuł Zanim zdążyliśmy zareagować, byliśmy zestrzeleni. Niewypowiedziana historia o współczuciu w czasie wojny. Reakcje były mieszane. Niektórzy krytykowali go za humanizowanie wroga, inni wychwalali za ujawnienie złożoności ludzkich wyborów w czasie konfliktu. Ale najważniejsza dla Marcina była jedna rzecz. Historia została opowiedziana.
Jerzy Adamczyk zadzwonił do niego dzień po publikacji. Doktor Kowalczyk, powiedział starszy mężczyzna, w jego głosie było słychać wzruszenie. Przeczytałem pana artykuł. Myślę, że mój ojciec byłby dumny. Wreszcie ktoś opowiedział prawdę o tym, jakim człowiekiem był Skalski. Heinrich Müller Jr. przysłał e-mail z Monachium. Dziękuję za oddanie godności mojemu ojcu. Przez dziesięciolecia nie był dla mnie niemieckim pilotem czy wrogiem, tylko człowiekiem, który nauczył się widzieć człowieczeństwo tam, gdzie inni widzieli tylko przeciwnika. Siedząc w swoim ulubionym fotelu, z kubkiem herbaty w dłoni, Marcin myślał o wszystkich dokumentach, które musiał przejrzeć, wszystkich osobach, z którymi rozmawiał, wszystkich sługach prawdy, które złożyły się na tę niezwykłą opowieść. Wojna była pełna okrucieństwa, to niepodważalne, ale była też pełna wyborów. Każdego dnia, w każdej chwili ludzie decydowali, kim chcą być. Czy pozwalają okolicznościom zdefiniować swoje człowieczeństwo, czy sami je definiują. Stanisław Skalski wybrał współczucie. Heinrich Müller wybrał zrozumienie. Dr Rosenberg wybrał nadzieję dla swojej rodziny nawet w obliczu śmierci. A Marcin Kowalczyk wybrał prawdę. Nie idealną, nie prostą, ale prawdziwą prawdę o tym, że nawet w najciemniejszych godzinach historii ludzkość potrafi błyszczeć najjaśniejszym światłem. Historia kończyła się, ale jej echo miało brzmieć jeszcze długo, w sercach tych, którzy zrozumieli, że czasami największe zwycięstwa nie są wygrane na polu bitwy, ale w cichych momentach, gdy jeden człowiek decyduje się dostrzec drugiego człowieka jako równego sobie, niezależnie od koloru munduru czy języka, którym mówi. Zanim zdążyliśmy zareagować, byliśmy zestrzeleni. Słowa, które zaczęły się jako świadectwo przegranej, stały się świadectwem czegoś znacznie głębszego. Świadectwem chwili, gdy wojna ustąpiła miejsca człowieczeństwu. Koniec.